Codzienny horoskop astrologiczny, szesnastego maja. Dzisiaj dzień pełen wahań, ale też i podejmowanych decyzji. W nocy Księżyc tworzy kwadraturę z Neptunem, dlatego łatwo się pogubić w iluzjach, snach oraz niepewności. Uważajcie na sny. Ale wieczorem z pomocą przychodzi trygon z Merkurym, moi drodzy, czyli racjonalność oraz logika pomogą nam tym samym zrozumieć to, co emocjonalne było zbyt rozmyte. Jednocześnie wieczorem, moi drodzy, Księżyc w znaku Koziorożca wchodzi, do, wchodzi w napięcie. Trudny aspekt z Wenus, moi drodzy, w znaku Lwa i uwaga na konflikty w relacjach. Pewnego rodzaju nadchodzące możliwość właściwie wystąpienia nieporozumień wynikających z naszej dumy, pewnego rodzaju też niedopowiedzeń lub nadwrażliwości na wszelkiego rodzaju krytykę. Ten Ceres dzisiaj również przechodzi do znaku Barana. To zmiana jakości naszej opieki, tym coś, kim my się zajmujemy, albo, albo opieki nad nami, tak? Z delikatności ryb przechodzimy do działania oraz obrony. Potrzeba jest większa aktywność troski o siebie, ale też i o innych. Zwróćcie na to dzisiaj wyjątkowo uwagę. Dzisiejszymi szczęśliwymi liczbami dla Was jest sześć, trzynaście oraz dwadzieścia pięć. A moją radą astrologa na dzień dzisiejszy jest to, abyście zachowali równowagę między rozumem a uczuciem. Emocje są ważne, tak? Ale niech nie prowadzą Was na manowce. Lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie kanał. Do zobaczenia.